Szczęśliwy na różnych poziomach po angielsku. Od A1 do C2. Sprawdź, czy znasz najbardziej zaawansowaną wersję. A1. Happy. For example, I'm so happy today, czyli jestem dzisiaj taki szczęśliwy. Happy to najprostsze i najbardziej podstawowe słowo. A2. Glad. Przykładowo, I'm glad you came, czyli cieszę się, że przyszedłeś. Glad jest bardziej formalny niż happy i najczęściej używamy go do konkretnych sytuacji. B1. Pleased. Możesz na przykład powiedzieć: I'm pleased with the results, czyli jestem zadowolony z wyników. Pleased to bardziej grzeczny i uprzejmy sposób powiedzenia, że jesteśmy zadowoleni. B2. Delighted. For example, we were delighted to hear the news, czyli byliśmy zachwyceni, słysząc tę wiadomość. Delighted jest silniejsze i jeszcze bardziej formalne od pleased. Jeśli zależy Ci na szybkich postępach w nauce angielskiego, mój darmowy e-book jest dla Ciebie. Przyspieszy Twoją naukę słownictwa o połowę. Link znajdziesz w opisie mojego profilu. C1. Blissful. Przykładowo, they spent a blissful weekend at the countryside, czyli spędzili błogi weekend na wsi. Blissful łączy szczęście z poczuciem spokoju oraz brakiem zmartwień. Najczęściej opisuje stany albo momenty. C2. Over the moon. Możesz na przykład powiedzieć: She was over the moon when she got the job, czyli była w siódmym niebie, kiedy dostała pracę. Over the moon to zaawansowany, nieformalny idiom opisujący ekstremalne szczęście.